Czy raportujesz dane do Agencji Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji? Czy nadal wartości do raportu zbierasz manualnie? Czy wiesz, że Symfonia umożliwia przygotowanie gotowego raportu? Raportowanie odbywa się w oparciu o funkcjonalność Smart B I, czyli wbudowanego w systemie arkusza kalkulacyjnego, który za pomocą formuł Excelowych przedstawia gotowe wartości, a także gotowy raport, który można bezpośrednio przekazać do agencji. Raport uruchamiany jest z menu wskaźniki i zapisany jest pod naszą indywidualną nazwą. Są to dodatkowe raporty, które dorzucamy do systemu, które agregują nam dane zgodnie z filtrem, który użytkownik wskaże, tudzież odpowiednia data czy odpowiedni zespół kont. Wygenerowany raport możemy zapisać u siebie na dysku lokalnym i może on zostać uruchamiany bezpośrednio w arkuszu kalkulacyjnym. Ten raport na dzisiejsze spotkanie został mocno okrojony. Chcę Państwu pokazać, w jaki sposób on prezentuje dane. W sekcji na przykład przychody z tytułu kontraktu N F Z prezentują nam się tutaj wartości. I tak też, jeżeli ja bezpośrednio w zakładce dane, czyli to jest zakładka prezentująca wszystkie zapisy dla mojego ustawionego filtra, czyli dla, e, danych od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia dla zespołu cztery, pięć i siedem prezentuje nam wartości. I tym sposobem, jeżeli ja wybiorę sobie odpowiednie konto przychodowe, widzę wartość dwieście osiemdziesiąt osiem tysięcy osiemset sześćdziesiąt osiem dwanaście. I taka wartość została przeniesiona bezpośrednio do mojego raportu. Sprawdźmy drugą komórkę. Oczywiście weryfikując te wartości do zapisów na koncie, otrzymujemy dokładnie tą samą wartość, ponieważ ta zakładka dane odzwierciedla nam sto procent właśnie zapisów z naszych ksiąg. pięćdziesiąt osiem tysięcy siedemset czterdzieści dwa sześćdziesiąt jeden. Oczywiście, jeżeli na danym koncie nie znajdują się żadne zapisy, to system nie wykaże nam żadnej wartości w raporcie. Pokażę tutaj również część kosztową, w jaki sposób została zagregowana. Mamy tutaj na przykład konto, e, zespołu pięćset z O P K dziesięć sto dziesięć i do tego analityka czterysta dwa dwadzieścia trzysta jeden. Wyszukam sobie takie konto bezpośrednio w zakładce dane i na tym O P K-u powinna mieć wartość pięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć i taka wartość tutaj nam się prezentuje. Raport działa dynamicznie, przenosząc wartości z zakładki dane przez tabelę przestawną do mojej zakładki Cockpit, która prezentuje wszystkie konta znajdujące się w raporcie z podziałem na odpowiednie okresy sprawozdawcze I z tego miejsca jest bezpośrednio agregowana do głównego raportu, który jest podstawą naszej analizy i ewentualnego przekazania do naszej agencji. Raport Agencji Taryfikacji Spółek Medycznych powinien być dobrze zorganizowany i czytelny, a więc podczas ustawiania raportu musimy razem z użytkownikiem dopiąć odpowiednie konta do poszczególnych pozycji, tak aby prezentacja była zgodna. Jeżeli raportują Państwo takie dane do agencji, macie Państwo pytania, chcieliby Państwo, abyśmy asystowali Państwa podczas tworzenia tego raportu, bądź chcieliby Państwo, żebyśmy za Państwa mm, zrobili taki raport, zapraszamy do kontaktu.